I miss the old days, the old.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja, Pan Kurczak. Dzisiaj mamy taki scenariusz, gdzie tutaj jak widzimy państwa, które wspierają Stany Zjednoczone w konflikcie z Chinami, są jako Stany Zjednoczone. Natomiast państwa, które wspierają Chiny, są jako Chiny. Bardzo dużo państw jest też neutralnych, więc je po prostu zostawiłem. Ale to nawet może być ciekawe, bo będziemy mogli zobaczyć, jak one będą się bili. No i tak, zobaczymy, kto podbije świat, czy to będą Chiny, czy Stany Zjednoczone. Na papierze Stany Zjednoczone są o wiele mocniejsze, ale możecie wy napisać przed oglądaniem tego filmiku, kto według was wygra. A no i ten film nie ma na celu prowokować niczego ani nikogo. Jest to scenariusz pod filmik tylko i nie bierzcie tego na poważnie. Na przykład ja będę tutaj w tej grze będę kibicował Chinom, bo nie są aż tak mocne, ale to nie znaczy, że ich wspieram w prawdziwym życiu. To tylko taka gra. A no i zostawiłem sobie, nie chciało mi się robić takich małych wysepek. No. A już widzę pierwszy błąd, bo dałem Kubę jako Stany Zjednoczone. Możecie też pisać, jeśli zobaczycie jakieś inne błędy. Tutaj z samego początku Chiny oraz Stany Zjednoczone się niezbyt lubią, więc mam nadzieję, że jak najszybciej jakaś wojna wybuchnie. Okej, i Stany się biją z Irakiem. Tutaj nawet ich zjadają dość mocno, ale się wylewa Irak. Ej, dobra, jednak odzyskują tereny. Ten Irak się mocno broni. A Chiny walczą z Wietnamem. Ciekawe, ciekawe. Dałem też agresywność na 400%, żeby się jak najwięcej działo. Chyba to zrozumiecie, ale tutaj Irak naprawdę to wygrywa. No i podbili Irak. Chiny też sobie poradziły z Wietnamem. Okej, tutaj Chiny podbijają Mjanmę. I jeszcze walczą z Malawi, okej. Mjanma podbita. Tutaj Malawi też. Tutaj Nigeria się dość mocno rozrosła. O, Chiny się desantują na Jemen. Ciekawe, ciekawe. Tutaj mają 31 tysięcy. Tutaj Stany Zjednoczone walczą z Haiti. Nie udaje się im na razie tego podbić. I kolejny desant leci. I tym razem chyba podbiją. Nie podbili. Nie podbili, ja pierdzielę.
Chiny walczą z Indonezją. Chiny mają w Moskwie 2 miliony ekonomii, to jest bardzo dużo. Tutaj widzimy, że Stany Zjednoczone jednak kontrolują większość świata. I tutaj o wiele większą przewagę mają w Azji. O, Stany Zjednoczone podbiły Egipt. To ciekawe. A teraz walczą z rebeliantami. O, Stany ruszyły na Chiny. Zobaczcie, tutaj wygrywają Stany tutaj. Na Bliskim Wschodzie to jednak Chiny wygrywają, dobra, jednak nie. Czyli Stany Zjednoczone wygrywają tutaj. Ja już, jak mówiłem, kibicuję Chinom, chociaż tak trochę kiepsko to dla nich wygląda. Chinom została sama Azja. No i chyba koniec Chin. Chociaż tutaj jeszcze mam jakieś tereny. Ale tutaj już leci 60 tysięcy wojsk amerykańskich. No tutaj rozbiorę Chin. W Azji już w ogóle nie ma. Chiny są na 22 miejscu. Choć trochę się bronią Chińczycy, ale... No, dobra. I chyba koniec. Teraz Amerykanie muszą podbijać takie małe wysepki tutaj jeszcze. Chinom zostały 8 prowincji. Już tylko 6, więc muszą zacząć robić desanty, żeby skończyć tą wojnę. O, no i pokój wzięli. Jakoś strasznie mało wzięli terenów Amerykanie. Wbili się na zachód Rosji. Ale tak to chyba niezbyt dużo różnic. Tutaj połączyli Indie i Afganistan. No to co? Stany Zjednoczone wygrały ten pojedynek? Więc można powiedzieć, że Stany Zjednoczone podbiły świat. A więc dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, jeśli formaty tego typu wam się podobają. Oraz zostawcie subskrypcję, bo to bardzo motywuje. No i co? Do następnego.